Witam Was ponownie z Meksyku. Tak tu długo jestem, że nawet zdążyli mi urządzić wystawę. Te obrazy, które tutaj Państwo widzicie, pamiętacie, wykonałam w zeszłym roku, są malowane z farbą fluorescencyjną, ale też kilka tutaj motywów meksykańskich wykonanych akrylikami i także kilka obrazów z kwiatami i kilka pejzaży. Ale dzisiaj chciałam mówić o czymś zupełnie innym, ponieważ w tym roku miałam świetną zabawę z tuszami. Otóż nakupiłam sobie dużo różnych tuszy. Te, które teraz Państwu pokazuję, to są tusze wodne, także mieszamy je i rozcieńczamy z wodą, ale też ja mieszałam z tuszami olejnymi. Te dwa, czarny i czerwony, to są właśnie tusze olejowe, a do rozcieńczania nich używałam spirytusu mineralnego, który jest lepszy niż taki zwykły rozpuszczalnik, ponieważ jest bezzapachowy. Ja bym tutaj Państwu zawsze radziła, bo sama tak robię, jak używam czegoś po raz pierwszy, zrobić sobie jakąś próbkę na małym kawałku papieru czy na małym płótnie, szczególnie jeśli to są produkty, których nigdy wcześniej nie używaliśmy. To nam po prostu pomaga przekonać się, jak to wszystko się zachowuje. A tu już Państwo widzicie, zaczęłam używać tych tuszy. Ja mam zamiar namalować plażę, bo jak Państwo pamiętacie, plaże to mój ulubiony temat i szczególnie, że maluje się szybko. I do rozcieńczania tych tuszy, jak Państwo widzicie, używam szerokiego pędzla i z dużej ilości wody, więc najpierw trochę żółtego, teraz trochę brązowego i to jest w tym miejscu, gdzie ma być ta moja plaża, ponieważ no i czasami, żeby przyspieszyć proces, ja używam suszarki do suszenia włosów. Ona także świetnie nadaje się do suszenia farb farb akrylowych i wszelkiego rodzaju farb wodnych, ponieważ jak Państwo wiecie, olejne zabierają znacznie dłuższy czas, aby wyschły, ale tutaj moje tusze już są totalnie suche i teraz pokazuję tu Państwu, używam zwykłych takich farb akrylowych i używam dużej szpachelki. Tą szpachelką maluję teraz w tych miejscach, gdzie miałam podkład zrobiony z tuszy. Jak Państwo wiecie, farby akrylowe są kryjące, no więc no i jak Państwo widzicie, moja plaża tutaj nabiera kolorów. Są to kolory ciepłe, takie ziemiste, natomiast do mojego nieba będę używała kolorów chłodniejszych, takich jak niebieski i turkusowy. Zwróćcie Państwo uwagę, że ja te tusze nanosiłam pędzlem, używałam do tego dużej ilości wody, natomiast później farby akwarelowe nakładałam tą szpachelką, tak jak Państwo teraz widzicie. Zmieniam pędzel na szpachelkę i szpachelką dodaję mojego turkusowego koloru trochę, aby wzbogacić barwę nieba. Oczywiście pamiętacie Państwo, że niebo zawsze im bliżej do horyzontu, tym jaśniejsze. Na pewno nie muszę tego jeszcze raz powtarzać. No i także nie powinniście się Państwo za bardzo przejmować szczegółami, bo taki sposób malowania trochę przypomina abstrakt i jest bardzo mile widziany teraz w nowoczesnych wnętrzach. Jakby uciekamy od takiej bardzo sztuki reprezentacyjnej i staramy się dać na ścianę coś, co pobudza naszą wyobraźnię, także im szybciej i im prościej coś uda nam się przedstawić, tym będzie bardziej nowoczesne, a przynajmniej.
Także pamiętajcie Państwo o tym, że teraz bardziej są modne obrazy jasne niż ciemne, więc używanie dużej ilości bieli jest bardzo. A także pamiętajcie o tym, że używamy akrylików, czyli w każdej chwili, jeśli coś nam się nie spodoba, możemy po prostu następnym pociągnięciem pędzla wszystko zmienić, ponieważ farby te są całkowicie kryjące. A także zwróćcie Państwo uwagę teraz, jak ja maluję tą jasną farbką. Ja tutaj używam białej, ale zaraz będę używała takiej beżowej i to będzie mój właściwy kolor plaży. Jeśli przyciśniemy mocniej tą szpachelką, ona pokryje to, co jest pod spodem, ale jeśli tylko bardzo lekko przeciągniemy, to wtedy zostawimy część tego, co było malowane wcześniej i dzięki temu uzyskamy takie fajne efekty. Będzie to wyglądało bardzo naturalnie, będzie wyglądało jak kamienie na... Widzicie Państwo, przez takie szerokie ruchy szpachelką ten wizerunek naszej plaży magicznie powstaje bez żadnych wcześniejszych planów i skeczy. I cała zabawa polega na tym, że za każdym razem możemy malować podobny obraz, ale za każdym razem wygląda on inaczej i całe dzieło jak gdyby polega na kontraście tych chłodnych kolorów nieba i cieplejszych tonów piasku. I ta technika malowania przy użyciu dużej szpachli jest bardzo swobodna i pozwala na dużą kreatywność. Nie musicie się przejmować ani tym, aby każdy kolor dokładnie reprezentował ten w rzeczywistości. Chodzi o to, aby stworzyć wrażenie czegoś, co będzie przypominało plażę wypełnioną słońcem. A tu jeszcze chciałam Państwu pokazać, w jaki sposób uzyskałam idealną linię horyzontu. Do tego celu, jak mój obraz był zupełnie suchy, użyłam taśmy takiej kryjącej. Tutaj zaraz Państwo zobaczą. O, ja tą taśmę tutaj nakleiłam w tym momencie, gdzie powinno się zaczynać moje morze i przy użyciu szpachelki naniosłam trochę ciemniejszego koloru, który sugerował właśnie moje morze w oddali, morze na horyzoncie. Ja ciągle zachęcam Państwa, abyście Państwo kupili sobie takie szpachelki, jeśli tylko macie w swojej kolekcji pędzle. Tutaj ta, którą używam, jest taka trójkątna, ta jest dosyć duża, ale jeszcze używam takiej większej, dużej i płaskiej. One są naprawdę bardzo, bardzo przydatne, jeśli malujemy takie duże formaty. To płótno, które tutaj Państwo widzicie, ma co najmniej z 1,20 m długości i pewnie 40-50 cm szerokości, więc jest spore i jeśli używamy takich bardzo małych, małych szpachelek, to ten obraz nigdy nie będzie taki czysty. Dzięki tej właśnie dużej szpachli otrzymujemy takie fajne, duże, czyste płaszczyzny, które naprawdę teraz są bardzo mile widziane w nowoczesnym malarstwie. Ja tutaj jestem w Meksyku, więc wszystko wysycha prawie momentalnie, ale oczywiście jeśli Państwo będziecie mieli chłodniejsze temperatury i będziecie niecierpliwi, więc zawsze możecie użyć suszarki do włosów. I tutaj widzicie Państwo, ja odrywam tą taśmę, dzięki temu uzyskuję idealną linię horyzontu i myślę, że to jest taki.
To tyle o malowaniu, a co do moich wnuków, to jak się Państwo domyślacie, rosną szybko. To video zrobiłam w październiku 2018 roku i jak jest mi smutno i za nimi tęsknię, to sobie włączam i oglądam. Chciałabym pozdrowić wszystkie babcie, które muszą do swoich wnuków dojeżdżać i które się ze mną solidaryzują. Bardzo dziękuję za pozdrowienia i słowa wsparcia. No, szczęśliwe są te babcie, które mają wnuków koło siebie i mogą je odwiedzać codziennie. Ja niestety do takich nie należę. Teraz oglądam moje wnuki bardzo rzadko, więc jest mi z tego powodu bardzo smutno. Rozmowy na Skype'ie to jednak, jak sami wiecie, nie jest to samo, co bezpośredni kontakt. No i tu najnowsza wiadomość. 12 grudnia 2018 roku urodziła mi się wnuczka, ma na imię Jadzia, więc teraz chłopcy są bardzo szczęśliwi, bo mają siostrzyczkę, a ja ponoć zostałam prawdziwą babcią, bo mam i wnuki, i wnuczkę. No niestety będę musiała